Na początku jak zwykle jakieś pozdrowionka. No to lecimy. Tutaj macie fragment z poprzedniego mixtape'u, jak zbijałem zjawę tygrysa podczas eventu Boss Świata i zająłem 8. miejsce, dostałem nagrody, których nie otworzyłem, no to teraz otworzymy te nagrody. Na początek otwieranie zagadkowej szkatułki, dostałem expa i teraz otwieranie skrzyni tajemnic, dostałem skrzynię Razadora i otwieranie tej skrzyni Razadora. I ze skrzyni Razadora niestety nic ciekawego nie poleciało. I tutaj używanie jeszcze tego kuponu tygrysich monet. Doda nam do konta w ISie te monety, tygrysie, i tam jest sklep tygrysi, w którym wykorzystujemy te tygrysie monety, na przykład na szkatułkę na biżuterię, która kosztuje 225 tygrysich monet. I tutaj wracamy na Wąwóz Północnego Wiatru i kontynuujemy robienie tych nowych misji. I tutaj zakładanie EQ na potwory plus EQ na precyzję, bo jak nie mamy precyzji, no to nie zadajemy ciosów w moby, że same misje wchodzą. I tutaj przez to, że latałem na atakach, obronach i na bufie, mogłem sobie pozwolić na bicie w EQ na potwory, bo tak to te moby biją umami i polecam bić w EQ na umy. I tutaj jeszcze raz dla przypomnienia dodam, że na wąwozie, na rozpadlinie potrzebujemy jak najwięcej odporności na lód i błyski. I tutaj co do wąwozu jeszcze, to tutaj wypadają bardzo dobre rzeczy. Na początku bardzo drogie ulepszacze to były, a teraz tutaj się sypią cały czas. To utwardzacze z plusem, bez plusa, kamienie wężowe z plusem, bez plusa, a także dodali do dropu runy, dziesiątki, tak jak tutaj widzicie. Co do tych ulepszeń, co tu lecą, to utwardzacze są potrzebne do ulepszenia rękawicy mocy. Kamienie wężowe to jest ulep potrzebny do wężowych zbroi, a runa dziesiątka, runa aury dziesiątka dokładnie, to jest potrzebna do ulepszenia szaty aury. I tutaj jeszcze oprócz tych nowych ulepszaczy wypada nowe zielsko, piorunowe zioło, mroźny korzonek. To są dwa rodzaje zielska, co tutaj wypada na przykład na wąwozie. I z niego wytwarzamy nowe eliksiry, albo mocy, albo ochrony, dające 20% żywiołu, albo 20% ochrony na dany żywioł.
I try to be nonchalant, even though it's obvious I can never help wanting more. Oh,
I tutaj przypisywanie peta, który podnosi wszystko, ognistego Feniksa.
arms. There's no looking back, I gotta find a way to where you are.
I tutaj oddawanie misji, łowcy głów. Dostaliśmy skrzynię ksiąg 9 skilla. Z tej skrzyni wypadają nam albo nowe 9 skille, albo poty czerwone, niebieskie. Plus dostaliśmy jeszcze 240 tysięcy expa, to jest bardzo dużo. I tutaj bierzemy kolejną misję od łowcy głów na zabicie zamarzniętego wodza wojennego w wąwozie Północnego Wiatru. Na początku nie wiedziałem, gdzie jest ten wódz, więc dopiero później wam dodam zbijanie tego bossa. I tutaj wam oznaczyłem numerami 1 i 2, gdzie na wąwozie respią się bossy.
Play me like it's truth or dare. The way you're pulling me closer makes me
I tutaj rozmawianie ze strażnikiem Północnego Wiatru i dostajemy misję na dropnięcie 20 grubych skór.
just show me how much you care.
I tutaj klikanie w drugą misję, tam gdzie północny wiatr wieje.
Got a lot to lose. Oh,
I dostałem w nagrodę 100 kamyków Gaja.
me, your shadow. Wanna be with you wherever you go. You know I'll
I tutaj znowu rozmawiam ze strażnikiem. Bierzemy misję Opętane Zwierzęta, w której musimy zabić 300 potworów.
follow.
I tutaj zbijenie Metina Shiho, który głównie znajdował się tylko na przełęczy Yilad, chyba że można go było jeszcze rzucić przywołaniem Metina z Yohary.
Oh, your shadow, shadow. Oh, your shadow. Make me your shadow. Wanna be with you wherever you go. You know I will follow you. They can never tear us apart.
I tutaj macie pokazane, ile jakich statystyk potrzebujecie. 30 siły, 25 vita, 30 ODP, 35 inta.
I tutaj odbieranie jeszcze nagrody za księgę misji Wąwóz Północnego Wiatru dostałem 100 kamyków. I tutaj oddawanie misji strażnikowi opętane zwierzęta i w nagrodę dostaliśmy smoczą skrzynię, a także dużo expa. I tutaj bierzemy kolejną misję od strażnika, zagubione dusze, dostajemy zwój powrotu i musimy udać się do Konfucjusza, który znajduje się na Dongan w M1. I po porozmawianiu z Konfucjuszem dostałem list, który muszę zanieść teraz na nowo do strażnika Płonącego Wiatru. I tutaj bierzemy kolejną misję od Konfucjusza, powód do zmartwień. I Konfucjusz każe nam polecić do dozorcy, porozmawiać z nim. Po rozmowie z dozorcą lecimy do Kowala. Po rozmowie z Kowalem lecimy do Uriela. Po rozmowie z Urielem lecimy do Konfucjusza. Po rozmowie z Konfucjuszem udajemy się do Tae Hwarang. Po rozmowie z Tae Hwarang lecimy na Wąwóz Płonącego Wiatru w poszukiwaniu jej ojca. Tutaj jeszcze ulepszenie szaty aury na 16 poziom. I jest to na wąwozie, dostarczanie listu od Konfucjusza strażnikowi. I tutaj w nagrodę dostałem trzecią rękę na 3 dni i 250 tysięcy expa. I tutaj bierzemy kolejną misję strażnika w głębi wąwozu i musimy udać się do rozpadliny dusz.
I tutaj jeszcze zanim pójdę na rozpadlinę dusz, lecimy do mrugającego punktu. Tu są te poszukiwania ojca. I musimy teraz wrócić do Taek Farang, do M1 na Dongan. I po przekazaniu jej, że nie ma jej ojca na wąwozie, wysyła nas na rozpadlinę dusz. I tu jeszcze wam dodam, gdzie znajduje się teleport do rozpadliny dusz. I tutaj jeszcze patrzę, że mam 8 grubych skór do dropnięcia, to zanim pójdę na rozpadlinę, to zrobię tą misję jeszcze.
From the cradle to the grave, to the end of days, the ocean does what it Don't wait for another chance. It's written in the stars, in the stars, in the stars. The notes of life are running out of time. By living out behind them something to keep in mind.
Nothing is waterproof. Our dreams, hopes, and free will.
No, a tutaj jeszcze parę słów o nowym konkursie. W sumie takim samym jak w poprzednim odcinku. Te same zasady. Do wygrania tak samo 50 SM, jedna osoba wygrywa. Like, komentarz ze swoim nickiem z gry. Dokładny najlepiej, bo ja to będę pocztą wysyłał, żeby każdy to otrzymał. No i subskrypcja, nie?
It's written in the stars, in the stones, in the scars. No matter what you take, it won't it waterfall piece of it dwells deep beneath the basic instinct that keeps us alive. No need to believe in, no fate is required to survive. Nothing is fireproof. Our flesh papers and the truth. Even the stars are already set to burn.
Nothing is waterproof. Our dreams, hopes, and free will. They drown as the tide turns and closes in. Nothing is waterproof. Even the stars are already set to burn. Nothing is waterproof. Our dreams, hopes, and free will. They drown as the tide turns and closes in.
20 grubych skór dropnięte, oddawanie misji strażnikowi. W nagrodę dostaliśmy księgę misji Wąwóz Północnego Wiatru i z tej księgi misji wypadają albo kamyki Gaia 100 sztuk, albo relikt duszy losowo od godziny do 12 godzin. Tutaj jeszcze po drodze zbijanie Metina Shiho. I z tych lepszych rzeczy poleciał 1 dymu, KD demonów plus 3. Jestem na rozpadlinie dusz, rozmawiamy ze strażnikiem rozpadliny dusz, który każe nam wrócić do M1 na Dongan, porozmawiać z komandorem. I tutaj z tego co widzę jest błąd, bo powinien być komandor, a nie komendant z Yohara. I tutaj oddawanie tej drugiej misji w głębi wąwozu i w nagrodę dostaliśmy expa plus 100 kamyków Gaia. I tutaj bierzemy kolejną misję strażnika, tajemnicza rozpadlina, i misja polega na zabiciu 300 potworów tutaj na rozpadlinie. Tutaj macie pokazane, jakie statystyki są potrzebne na rozpadlinie dusz. I tutaj zbijanie nowego Metina, Metin z Gumar, który znajduje się na rozpadlinie, żeby zobaczyć, co z niego wypada. Mając 350% dropu, poleciał KD Demona plus 2 i plus 3. Tutaj udałem się do punktu, który mruga na mapie. I teraz musimy wrócić do M1 na Dongan. Po rozmowie z Teo Hwarang musimy udać się do M2. I tutaj rozmawianie jeszcze z komandorem z Yohara. I każe nam wrócić na rozpadlinę do strażnika.
Zanim jeszcze polecę na rozpadlinę, lecę do M2. I z M2 musimy wrócić do Teochwarang, do M1 na Dongan. Po rozmowie z Taek Farang musimy porozmawiać z Konfucjuszem. Po rozmowie z Konfucjuszem, Konfucjusz każe nam z powrotem wrócić do niej. Po rozmowie z Taek Farang musimy polecieć na opuszczoną twierdzę do zapomnianego ołtarza. Po daniu tego zdjęcia na ołtarz wracamy na Dongan do Konfucjusza. Rozmawiamy z Konfucjuszem i on wysłał nas do Taek Farang. I po rozmowie z Taek Farang dostajemy w nagrodę kamień rytualny, więc opłacało się tak latać. A zatem przechodzimy do losowania. A zwycięzcą zostaje czarodziejski czarodziejnik w grze Lataszka. Gratulacje dla zwycięzcy.
No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!